Andrzej Wróblewski. Wybredna kaczka. Tego dnia szewczyk Lutek obudził się z szumem w głowie. Może to było zapowiedzią tego, co go miało spotkać. Usiadł na swym ubogim wyrku, które znajdowało się w skromnej izdebce wynajmowanej w posiadłości swego majstra. Ten był prawdziwym skąpiradłem. Lutkowi i innemu szewcowi o ksywce Kuternoga płacił grosze, a sam bogacił się na ich pracy. Z czasem i majstra dopadła jednak bieda. Masowa produkcja niedrogiego obuwia spowodowała, że nie opłacało się naprawiać uszkodzonych butów. Łatwiej było kupić nowe, a stare wyrzucać. Stąd tuż i popyt na usługi szewskie zaczął spadać. Lutek wstał z wyrka, ziewa, ziewnął i przeciągnął się, aby wyprostować kości po przespanej nocy. Nie zdążył jeszcze przejść do pomieszczenia pracowniczego, gdy w korytarzu zaczepił go Kuternoga. Cześć, Lutek, słyszałeś? Co? Odparł zdziwiony Lutek. Jak to? Zdziwił się z kolei Kuternoga. Szef bankrutuje i nas zwalnia. Niemożliwe, szepnął zatrwożony Lutek. Tak? Odparł Kuternoga. Ze mną właśnie rozmawiał. Ciebie też pewnie poprosi. Rzeczywiście, po pięciu minutach majster wezwał na rozmowę Lutka i oświadczył mu, że go też zwalnia. Związane to było z utratą mieszkania. Obaj z Kuternogą niewiele mieli. Każdy z nich zmieścił swe rzeczy w plecaku i niebawem opuścili dom majstra. Co teraz? Spytał bezradnie Lutek. Cóż, byłem przewidujący i załatwiłem sobie już pracę w cukierni, odpowiedział Kuternoga. Teraz ludzie są bardziej zamożni. Przychodzą na różne spotkania przy kawie i ciastkach, kupują je też na wynos. Popyt rośnie i interes kwitnie. Niestety, jest tam tylko jedno miejsce wolne, więc nie mogę cię zabrać, Lutku, ze sobą. Ale wiesz, słyszałem, że tu nieopodal, pod zamkiem Ostrogskich, jest podobno jakieś jeziorko, po którym rzekomo pływa pewna kaczka, która może dużo zdziałać. Osobiście nie bardzo w to wierzę, ale przy braku pracy i mieszkania warto sprawdzić. Przecież nie masz szans na zatrudnienie od ręki, ani na kredyt w banku, choćby na wynajem pokoju, nie mówiąc już o kupnie mieszkania.
Zdesperowany Lutek podziękował za radę swemu kompanowi. Po chwili Kuternoga oddalił się, a Lutek został sam na środku chodnika, nie wiedząc, co ma robić. Zapamiętał jednak, o czym mu wspominał jego kompan. O tej kaczce. Cóż, trudno sobie wyobrazić, żeby tam była jakaś kaczka. Ale w tej sytuacji nawet i taką, pozornie absurdalną wiadomość trzeba sprawdzić. Zaledwie Lutek przekroczył próg zamku, drogę zastąpił mu ochroniarz. Pan do kogo? Spytał groźnie, patrząc nieufnie na nieznanego osobnika w podniszczonym ubraniu i ze starym plecakiem. Lutek stanął jak wryty. Nie był bowiem przygotowany na takie pytanie. Szybko jednak przyszedł mu do głowy świetny pomysł. Ja jestem z przedsiębiorstwa wodociągowego. Prowadzimy konserwację przewodów w podziemiach. Chciałbym się dostać do piwnicy. Wygląd Lutka i jego wypowiedź na tyle wydawały się ochroniarzami wiarygodne, że odparł. W porządku, niech pan przejdzie tym bocznym korytarzem do końca. Tam będą schody do piwnicy. Lutek szybko udał się we wskazane miejsce. Wkrótce znalazł się w mrocznym podziemiu. Niewiele mógł tam zobaczyć. Widział jedynie nieotynkowane ściany z cegły i jakieś drzwi, chyba metalowe, bo już mocno pokryte rudą rdzą. Z ciekawości nacisnął klamkę i nagle, ku jego zdziwieniu, drzwi otworzyły się z piskiem zawiasów i chrzęstem klamki. Za nimi ujrzał wielkie pomieszczenie, na środku którego znajdowało się małe jeziorko. Po nim pływała złota kaczka. Jednak Kuternoga się nie mylił, pomyślał Lutek. Zapanowało milczenie, które przerwała kaczka. Nareszcie ktoś tu przyszedł. Pływam i pływam tu, jak głupia, od wieków, a nikt się nie zjawił. Widzę, że ty, młodzieńcze, się odważyłeś. Muszę ci powiedzieć, że jestem zaklętą w kaczkę księżniczką. Chcę wreszcie zrzucić ten czar z siebie, ale ktoś, kto chce mnie wyzwolić, musi spełnić trzy warunki. Za to gotowa jestem zostać jego żoną i obdarzyć sporym majątkiem, który odziedziczyłam po rodzicach.
Jakie to warunki? Spytał zaciekawiony Lutek. Nie mam pracy ani mieszkania, więc gotów jestem spełnić każde twoje życzenia. Dobrze, odparła kaczka. Dam ci nowe mieszkanie, ale musisz mnie tam w nim zameldować. Nie ma problemu, rzekł Lutek. Spróbuję to zrobić. Nazajutrz udał się pod wskazany przez kaczkę adres. Wszedł do budynku i ze zdumieniem zobaczył na jednych z drzwi tabliczkę ze swoim nazwiskiem. Wszedł do środka i znalazł się w przytulnym, dwupokojowym mieszkaniu z umeblowaniem. Następnego dnia udał się do biura ewidencji ludności. Niestety, urzędniczka zgodził się tylko na zameldowanie czasowe kaczki. Widzi pan, powiedział o wszystkim kaczce. Ta zrobiła kwaśną minę. Zameldowanie czasowe? Nie tego się spodziewałam. Myślałam, że jesteś bardziej operatywny. Cóż, teraz drugie zadanie przed tobą. Dam ci pracę, ale musisz się postarać, aby mnie też tam zatrudnili. Pracą tą było elektroniczne prowadzenie ewidencji kadrowej w korporacji. Lutek nie miał pojęcia o tej czynności, ale nagle okazało się, że potrafi poradzić sobie z programem komputerowym. Gdy poprosił o zatrudnienie jego znajomej, spotkał się z odmową. Proszę pana, my o tej pani nic nie wiemy. Żadnych danych osobowych, nie mówiąc już o referencjach. Przykro mi, ale anonimowe osoby nie mają tu wstępu. Po tej rozmowie Lutek ponownie wrócił do piwnicy. Kaczka znów nie była zadowolona. Wiesz, spodziewałam się po tobie więcej. To ja ci załatwiłam pracę, a ty nie potrafisz załatwić jej dla mnie? Cóż, daję ci ostatnie zadanie. Musisz pójść do Urzędu Stanu Cywilnego i załatwić nasze formalności ślubne. Ale jak to? Rzekł zaskoczony Lutek. Przecież ja nie jestem przygotowany na taką zmianę w życiu. Trudno. Jeśli chcesz mnie zostawić na następne lata, to proszę bardzo. Ale twoja praca i mieszkanie natychmiast znikną.
Dobrze, dobrze, uspokoił się Lutek i zaraz poszedł do urzędu stanu cywilnego. Tym razem kaczka dała mu dowód osobisty i inne dokumenty niezbędne do zawarcia związku małżeńskiego. Gdy tylko wyszedł z urzędu, ujrzał przed sobą zgrabną blondynkę, która zaraz się do niego odezwała. Cześć, Lutku. Nie poznajesz mnie? Jestem kaczką z podziemi zamku. Co prawda nie tak wyobrażałam sobie spełnienie tych warunków, ale ten trzeci, który w pełni zrealizowałeś, otworzył mi szansę na nowe życie. Od jutra, po zawarciu związku małżeńskiego, zamieszkamy razem. Niestety, z powodu inflacji mój majątek został mocno uszczuplony. Musisz więc się postarać i ciężko pracować, bo jestem przyzwyczajona do luksusu i mam wygórowane potrzeby. Zaraz zmienimy mieszkanie na większe, zakupimy samochód i jeszcze muszę mieć nowe kreacje. Na to wszystko niestety trzeba sporo pieniędzy. Tu moje czary już nie działają. Wszystko teraz spocznie na twoich barkach. Lutek ciężko westchnął. Już lepiej mi było pozostać skromnym szewczykiem, niż utrzymywać teraz księżniczkę.